Zróbcie ze mną szybkie i przepyszne waniliowe babeczki z marmoladą z owoców leśnych. Mięciutkie w środku i chrupiące na zewnątrz. Na ekranie macie przepis. U mnie, jak to zwykle bywa, na oko, za co bardzo przepraszam. Jeżeli chodzi o pieczenie, 185 stopni, góra i dół. Nie powiem Wam dokładnie ile, bo też robiłam to na oko, po prostu do zarumienienia.